Wow!
Jak ty możesz to jeszcze grać? To jest już nudne.
Oj tam, jak masz pomysł co robić, to jest ciekawe.
Mi się już znudziło. Ej chłopaki, musicie mi w czymś pomóc. Kupiłem coś super niesamowitego.
A co to jest?
Jak przyjdziesz, to się dowiesz.
A, pewnie jakieś gówno jak zwykle.
Gówno jak zwykle?
No jak mi kupiłeś śpiewającą czapkę, to też mówiłeś, że jest super niesamowita.
No bo jest super niesamowita.
Była gówniana, jeszcze bardziej gównianej rzeczy nie widziałem.
E, nie znasz się. Teraz takie noszą.
Ta kurwa, chyba ty.
Kupiłem nowy telewizor.
Mogłeś tak od razu.
Ten telewizor to chyba jakaś podróba. Marka Satana i pisze pięć D. Przecież nie ma takich telewizorów.
No i tato pewnie znowu kupiłeś coś gównianego.
Czy ja wiem? Zapłaciłem dość sporo, bo niby najnowsza technologia.
No pewnie, która nawet nie istnieje. Gdzie to kupiłeś?
Od jakiegoś Araba. iPhony też mają takie podróbki, że wyglądają jak oryginalne. A okazuje się, że nawet system to nie jest ten. Takie z was cwaniaczki? Idźcie się przejść gdzieś. A ja się pobawię tym telewizorem.
I ja do niego prosto z mostu, że nie będę grał z jego ośmioletnim kuzynem, bo to debil, a on do mnie wielkie pretensje.
Na ziemię, gnoje! Na ziemię! Co się stało?
Co jest?
My nic nie zrobiliśmy.
Powiedział, że macie leżeć, gnojki.
Tylko się, tylko się ruszysz, a dostaniesz kulkę.
Może ktoś wytłumaczyć, o co tu chodzi?
Nie przeszliście na pasach, tylko obok. Mandacik sto pięćdziesiąt złotych na głowę. Co? Przecież to bez sensu.
I jeszcze osiemdziesiąt za pyskowanie.
Dopis jeszcze stówę za stawianie oporu.
No to tym razem trzy mandaciki, łącznie trzysta trzydzieści złotych na osobę. Miłego dnia, ale mama będzie ze mnie dumna.
Pierwszy dzień pracy i takie sukcesy od razu.
I to jest kurwa normalny kraj?
O, licealistki i nauczyciel W F u. Może być ciekawe.
Wytwórnia Napalony Króliczek przedstawia film, w którym piersi są jak melony, a dupeczki jak brzoskwinki. Naciśnij klawisz pięć D na pilocie, by dołączyć do zabawy.
No dalej, tato Dipkiego, przyłącz się.
Co? Czy ona powiedziała tata Dipkiego? No to naciskam!
Zaopiekuj się nami, tatuśku.
Co to? Jak to możliwe?
Dalej, tygrysie, pokaż na co cię stać. O, tato, co to za dziewczyny?
One wyszły z telewizora! Musicie mi pomóc! Zostawcie go, wy szmaty! On zostaje tutaj!
Właśnie, idźcie robić laski w męskiej toalecie. O kurwa.
Pamiętajcie, to przycisk pięć D!
Co to kurwa było?
To jest chyba jakiś portal, a nie telewizor.
Co, co teraz robimy?
Nie mam pojęcia.
Może zawołamy Antoniego?
Nie, dajmy mu spokój. Zadzwońmy do pana Krzysia.
No to pokażcie mi to cudo. No no, więc to coś, to jakiś portal.
No wylazły z niego jakieś dwie laski i zabrały ze sobą ojca. Później był film z udziałem taty.
Skoro ktoś z niego wychodzi podczas filmu i da się do niego wejść, to jest szansa.
To co robimy?
Wyszukaj w bibliotece filmu Armagedon.
Po co Armagedon?
Potrzebujemy bohatera. Bruce Willis zawsze ratuje świat, a w Armagedonie w szczególności.
Znalazłem.
Odpalaj.
O kurwa, to Bruce Willis!
Co się stało? Gdzie ja jestem? Jak się nazywasz? Harry, to znaczy miałem sen, że miał być koniec świata. Miałem na imię Harry. Co mi zrobiliście? Kim jesteście?
Ej, spokojnie, to trochę skomplikowane. Ach.
Hej, spokojnie, Bruce, co ty taki nerwowy?
Zostawcie mnie!
Yippee-ki-yay, motherfucker.
To chyba jakiś szok po przejściu tego portalu.
Dipki, żyjesz?
Ale, ale mnie ryj boli.
No nieźle ci przywalił.
Co ty? Bił jak ciota. Już chciałem mu przyjebać, ale były sekundy i się zamyśliłem. Prawie był mój.
Przecież byłeś nieprzytomny.
Nie chcę nic mówić, ale właśnie nam uciekł Bruce Willis.
Gońmy go.
Pomocy, złodziej!
Yippee-ki-yay, motherfucker.
Wow! Jest pan Wolverinem?
Tak jak widzisz. O kurwa. Wolverine? Nie mam szans. Wysiadaj z auta, Bruce. Tak łatwo mi nie złapiecie. Teraz to mnie wkurwiłeś. No dobra. Wytłumaczycie mi, co się tu dzieje?
I tak to wygląda. Teraz nie wiemy, jak wydostać mojego ojca z telewizora.
Telewizor może odtwarza filmy w tle. Zobacz, co było ostatnio włączone.
On żyje!
Nazywam się Satana. Czy to już ten czas?
Jaki czas?
Na zagładę ludzkości.
A czemu chcesz nas, no, zagładzić?
No bo jestem złowrogim telewizorem i takie jest moje zadanie. Zostałem zesłany prosto z piekła.
Aha.
To komunikat od szatana.
Kochanie! Kochanie! Gdzie położyłaś moje skarpety? A dobra, już mam. No to jesteśmy w dupie.
A co takiego planujesz?
Całą ludzkość wciągnąć do innego wymiaru.
Wypuść mojego ojca, ty gnoju!
Ha, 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 ha. Nie.
Kurwa mać, tata mnie zabije za tą dziurę.
Przecież to on kupił ten telewizor.
Bruce Willis, wiesz może co robić? A skąd ja mam wiedzieć? W każdym filmie ratujesz ludzkość, to powinieneś. Dobrze płacą, to ratuję.
Ej ludzie, on porwał mojego tatę w jakimś pornosie. Musimy coś zrobić.
Szybko, chodźmy na dół.
A wy co za jedni?
Jesteśmy z amerykańskiego biura badań zjawisk paranormalnych.
Idziecie z nami.
Ej stary, czy to jest Bruce Willis?
Ej, faktycznie.
Zamknąć mordy. Siadajcie, musimy porozmawiać. Już nieraz ratowałem świat. Podejmę się ponownie.
Uratujemy mojego tatę?
Porozmawiamy na miejscu.
To jedziemy.
Czy uda im się uratować ojca Dipkiego? I kim jest złowrogi telewizor satana? Dowiecie się w następnym odcinku.